Dzisiaj chciałam poruszyć taki temat, który jest jakby dla mnie oczywisty, ale mm, to jest coś takiego, co ja nigdy nie byłam tego uczona przynajmniej, nie wiem jak wy, że słowa mają moc. I to jest takie oczywiste, jeżeli myślimy o rytuałach, tak, i o, o manifestacji, o e, wszelkiego rodzaju e, afirmacjach, tak? Ale na bieżąco jakby człowiek sobie z tego nie zdaje sprawy. Ten temat mi się poruszył we mnie dlatego, że ja mam coś takiego, wiecie, że ja jestem bardzo wrażliwa. Ja po prostu przede wszystkim zdaję sobie sprawę, że wszystko można powiedzieć na różne sposoby, w wielu formach. Jak z kimś rozmawiamy, możemy to powiedzieć w wielu, na wiele sposobów. Można to powiedzieć tak, że komuś dokopiemy i go po prostu zastrzelimy i on padnie na podłogę, a możemy to zrobić tak, że ta osoba znajdzie w sobie to, co zrobiła nie tak, a jeszcze ją troszkę podniesiemy. No naprawdę są, sposobów jest kilkanaście. E, mówię o tym dlatego, że poruszyło mnie ostatnio, tak jak zwykle zawsze mnie porusza. Ja mam bardzo mało negatywnych komentarzy na tym moim kanale, tylko dobra dusza. Ale ostatnio się takie zdarzyły, więc wiecie, nic się nie dzieje bez przyczyny. <laughs> Więc sobie pomyślałam, czemu nie porozmawiać o tym, jakie znaczenie mają duże słowa. Było też coś takiego, słuchajcie, bo wiecie, ktoś mi pisze na przykład, nie wiem, e, popraw dykcję, nie? Albo gdzieś tam na jakimś live'ie było umyj zęby, bo mówiłam o tym, że mi się coś energetycznie dzieje i zęby mi się łamią i musiałam jakieś tam zęby wyrwać. Albo e, źle wyglądasz, albo mów wyraźniej, do ludzi mówisz. <laughs> Wiecie, no, komentarze są takie po prostu abstrakcyjne. I ja e, od razu powiem, przepraszam za to, że komentuję takie negatywne komentarze, te wszystkie cudowne, które piszecie, rzadko tam wpisuję, tylko je po prostu lubię, ale wszystko czytam. E, w ogóle teraz gadam właściwie do drugiego kanału, mimo że jestem tutaj. Słuchajcie, dobra, zmienię to. E, słowa mają olbrzymią moc. Jeżeli my sobie mówimy, kocham cię, jesteś dość dobra, zasługuję na to wszystko, co najlepsze, tak? Wszelki dobrobyt napływa do mnie, tak? No, bez ograniczeń. To są rzeczy, które zmieniają naszą rzeczywistość, słuchajcie. No nie oszukujmy się. To może brzmi jak tylko słowa, ale to nie są tylko słowa. To są rzeczy, które zmieniają rzeczywistość. Um, jeżeli my mamy na przykład, powiedzmy, mamy dziecko, tak? Które wzrasta w takim domu, gdzie rodzice mówią, kochanie, jaka jesteś cudowna, kocham cię, wszystko będzie dobrze, dasz radę, my go wspieramy, tego dzieciaka, wiecie. On ma jakieś zasady, bo to nie może być też takie rozmydlanie i robienie wszystko za dziecko czy coś, bo to też nie jest dobre, tak? Ale wzrasta w tym domu w miłości, w tym takim dobrym mówieniu do niego. On się uczy automatycznie mówić dobrze do siebie, wiecie. No, ile z nas tak miało w domu? Słuchajcie, no niedużo z nas tak miało, bo byśmy byli innym społeczeństwem zupełnie, tak?
Ja zawsze też staram się pamiętać o tym, że jak ktoś mi pisze jakiś durny komentarz, to, to jest to po prostu wynika z tego, że to tak naprawdę ja jestem dla tej osoby jakimś odbiciem, czyli ona rzuca się do mnie, ale tak naprawdę widzi siebie w tym, tak? I często tak jest. Ja też mojemu dziecku kiedyś próbowałam tłumaczyć, że jak ja jestem zła i krzyczę, bo kiedyś byłam bardzo nerwowa, <laughs> to, to nie znaczy, że ja mam jakiś problem z nim, że mam coś do niego, tylko że ja mam ze sobą problem, coś jest we mnie nie tak i czasami to w ten sposób się objawia, ale to nie ma nic wspólnego z nim. I automatycznie to zmienia, bo dzieci są z założenia takie kochane, malutkie, one wy, wy, myślą, że, że jak rodzice się rozwiodą, to jest ich wina, jak coś się stanie, to jest ich wina, wszystko jest ich wina, bo one nie rozumieją świata, one tylko jakby z obserwacji i z tego, co my ich je nauczymy, te dzieci ukochane, malutkie takie, yy, one tak postrzegają świat. Dopiero jak jesteśmy już dorośli, to możemy sobie te rzeczy naprawiać w sobie, yy, bo mamy jakby dostęp do szerszego źródła informacji, powiedzmy. Yy, ogólnie co próbuję powiedzieć, słuchajcie, yy, słowa mają moc, więc jeżeli komuś powiemy coś wrednego, to możemy tą osobę energetycznie naprawdę przytłamsić, przybić i zrobić jej przykrość. Też oczywiście to się objawia i to słyszałam też na innych, u innych ludzi. Jest coś takiego też, słuchajcie, że jak ktoś naprawdę jest wredny i się, nawet nie musicie, nie musicie spotkać tej osoby, ale ktoś wysyła wam bardzo złą energię, jakby jest, nie wiem, cały jakiś żal na was wylewa, jakąś złość, nie wiadomo co, to mimo, że to nie ma nic wspólnego z wami, to też to czuć bardzo silnie często w, w splocie słonecznym, tak jakby ktoś nas w brzuch uderzył. Ale, <clears throat> ale, no i to oczywiście, wiecie, można sobie łatwo jakby mm, energetycznie oczyścić i jakby wypełnić się znowu energią i to jakby odchodzi. Ja zazwyczaj wtedy od razu zrobię jakąś sobie też ochronę, ale nie o tym chciałam mówić. Uważajmy to, co mówimy. Szczególnie do siebie, bo ja nie mówię, że my musimy zmieniać cały świat, ale z siebie dobrze jest zmienić. Więc uważajmy, co mówimy do siebie, a jeżeli mówimy coś do kogoś w złości, coś naprawdę przykrego, to chociaż miejmy, kurde, jaja przeprosić za to, nie? Jest też coś takiego, tej książce, o tej książce już mówiłam, tak? Cztery umowy Don Miguel Ruiz. Cztery umowy. I jedną z umów tutaj też jest, słuchajcie, to jest taki moment, kiedy ja zaczęłam po przeczytaniu tej książki w ogóle zwracać na to uwagę. Szanuj swoje słowo. Bądź uczciwy w tym, co mówisz, mów tylko to, co naprawdę myślisz. Unikaj słów, które by ci szkodziły i nie obmawiaj innych. Używaj siły swego słowa tylko dla dobra prawdy i miłości.
I tutaj zahaczę o tą drugą umowę, nie bierz niczego do siebie, czyli jeżeli ktoś nam coś, coś powie, to wcale nie znaczy, że tacy, tacy, tak z nami jest, tak? To najczęściej oznacza, że ten ktoś ma ze sobą tego typu problem. Nie bierz niczego do siebie, czyli cokolwiek inni robią, nie robią tego z twojego powodu. To, co mówią i robią, jest wyłącznie projekcją ich własnej rzeczywistości, ich własnych snów. Kiedy uniezależnisz się od opinii i poczytań, poczynań innych ludzi, przestaniesz niepotrzebnie cierpieć. I tu się zgadza, to jest, ale to jest łatwo powiedzieć, a trudniej zrobić, bo ja nawet jeden komentarz ostatnio usunęłam, dlatego że większość tych komentarzy to czuję, że to są takie głupie, bezmyślne, jakieś po prostu wcinki. A był jeden taki komentarz chyba, nie pamiętam teraz, dosłownie dwa słowa, ale one miały w sobie tyle jadu, tyle takiego, tak negatywnej energii, że mówię, nie, to nie będzie na tam na tym kanale, po prostu skasowałam. I tyle. Też mi się od razu przypomina coś takiego, słuchajcie, wczoraj słyszałam, słuchałam jakiejś książki i tam była opowieść o synu marnotrawnym. <laughs> I tak mówię, po co ta historia mi tutaj? A teraz sobie zdałam sprawę, dlaczego ją słyszałam wczoraj. Bo tak jak wszystko często jest, tak ta synchroniczność wszechświata tak działa. Yy, ogólnie w założeniu tej historii, z tego co ja pamiętam, to jest coś takiego, wiecie, że był sobie chłopiec, który gdzieś tam z domu odszedł i bo coś tam mu się w domu nie podobało. To był taki dobry żydowski dom, gdzie jakąś mieli tam firmę, razem pracowali, tam on miał kilku synów, ten, ten ojciec i ten jeden z, właśnie z tych synów odszedł, gdzieś tam się pałętał po świecie, robił jakieś okropne, ciężkie prace i wrócił do domu, bo zrozumiał, że jednak chce być w tym domu, chce tam być w tym, w tej rodzinie, tak? Jego ojciec się bardzo ucieszył, od razu mu wybaczył, e, wyprawił na jego e, cześć e, imprezkę, nie? I no drugi syn się obraził, no bo on tutaj wszystko robi tak jak trzeba i co tu nagle za to, że tamten wszystko zrobił nie tak, jest imprezka i wszystko super na jego cześć. I wtedy, wiecie, tutaj w tej historii chodzi o to, ja nie pamiętam, czy on z nim rozmawiał, czy nie. W tej historii chodzi o to, że właśnie częściej potrzebna jest uwaga albo tym osobom, które właśnie nie <laughs> są gdzieś w czarnej dziurze. I tak sobie pomyślałam, że pewnie dlatego też między innymi ja komentuję te okropne komentarze. No naprawdę dosłownie, słuchajcie, nie mogę chyba nawet policzyć na palcach jednej ręki albo dwóch rąk, ile ja tego miałam przez ostatnie dwa lata. Naprawdę mało. Ale każdy taki komentarz jakoś na mnie wpływa i się mówi, o nie, da, nie, nie bierz tego do siebie, o nie daj im satysfakcji. Nie chodzi o satysfakcję, to chodzi o coś takiego, że to jest energetyczny atak na mnie. I tak sobie zdaję zawsze sprawę w takich momentach, że yy, my jesteśmy uczeni, żeby być grzeczni, żeby być mili, że mamy właśnie tego nie brać do siebie, żeby udowodnić, że ten... Ale jeżeli ktoś cię atakuje energetycznie albo ogólnie atakuje, dlaczego nie, nie odpowiedzieć na to też atakiem, tak? Mm, nie wiem, ja powiem Wam, że tutaj nie mam odpowiedzi na to, co jest dobre, co jest złe. Zazwyczaj trzeba robić, wydaje mi się, to, co się czuje, że jest dobre. Ale na pewno można w takiej sytuacji zadbać o siebie, tak? Czyli Do siebie mówić dobrze, nie brać tego do siebie. E, mówić do siebie dobrze, mówić do innych dobrze. Słuchajcie, możemy komuś powiedzieć o tym, wiecie, jesteśmy, powiedzmy, jest pokój pełen ludzi, tak? I teraz jest osoba, która powie, słuchaj, o Jezu, jak dzisiaj ładnie wyglądasz, o kurczę, ale ty to potrafisz tak to poukładać, że to fantastycznie wygląda. I to komuś tam jeszcze w tym pokoju. Jaka jest atmosfera w tym pokoju, słuchajcie, od razu. Zupełnie inna. A wchodzi osoba, na przykład mówi, o, ty głupia, co ty się tutaj spieprzyłaś, to wszystko zepsute, nie? Co ty tu zrobiłaś w ogóle? Co sobie wyobrażasz, że kim ty jesteś? Zobacz, jak ty wyglądasz, nie? I jaka się robi atmosfera w takim pokoju? No od razu jest zupełnie inny klimat. Czyli co? Słowa mają moc. Słowa mają olbrzymią moc. To, co my przekazujemy sobie i innym słowami, słownie, to jest po prostu niewiarygodna siła. Sam fakt, że my yy, robiąc jakieś rytuały, o teraz wchodzi mi energia, robiąc jakieś rytuały, yy, robimy coś takiego, że wypowiadamy jakieś czasami regułki, ale czasami słowa typu yy, pozwalam, żeby do, wszelki dobrobyt do mnie napłynął. Zapalamy świeczkę na przykład na nów, tak, żeby coś się w życiu pojawiło. I teraz nie znajdę pewnie tego zeszytu, w którym mam zapisane wszystkie moje afirmacje, takie główne. No nie znajdę. Ale słuchajcie, tu jest, nie, nie ma. Ale słowa mają moc. Ja pamiętam, że duże wrażenie też, jeśli chodzi o słowa, zrobiła na mnie taka karta, jest w jednej z moich talii. E, dlatego lubię karty, bo karty mają w sobie taką też bardzo duże przesłania, mają w sobie, nie? Wiadomo. E, jest taka karta, w której dziewczyna... Jest taka karta, w której dziewczyna trzyma mm, dłonie na ustach i ta karta nazywa się klątwa. No bo słuchajcie, jeżeli my mówimy coś do siebie źle albo do kogoś innego, to jest czasami tak jak klątwa. Jeżeli ktoś na przykład rodzic powtarza dziecku cały czas, o Boże, jaki ty jesteś z ciebie ciapa, z ciebie nic nie wyrośnie, w ogóle nie masz szans w życiu, wszystko do dupy robisz, w ogóle źle, masakra w ogóle, skąd ty się wziąłeś i tak dalej. Jeżeli ktoś powtarza dziecku takie rzeczy, no to z tego dziecka naprawdę jest bardzo mała szansa, że coś z niego wyrośnie, tak? Eee, więc e, złe słowa to są jak klątwy, a dobre słowa są jak zaklęcia cudowne, tak? Pełne magii i, i pełne, pełne czaru. Szukam tej karty i oczywiście ona będzie na samym końcu, nie? Jak to bywa. Jest. To jest ta karta, o której mówię. Zobaczcie, to jest dziewczyna, która ma rękę na ustach, taki ciem, ciemny cień bardziej, tak? I tytuł jest Klątwa. I to jest dokładnie, yy, bardzo silnie przedstawia ta karta właśnie energię tego, o czym ja mówię, że słowa mają moc. I żeby pamiętać o tym zarówno w dobrej, jak i w złej formie, Że wypowiadając jakieś słowa do kogoś lub do siebie mówiąc, to jest olbrzymia moc. I to wszystko. Więc zamiast mówić do siebie, o głupia, coś ty zrobiłaś, o matko jedyna, co za w ogóle, jaka durna w ogóle, Jezus, co ja, jak ja w ogóle mogłam, to oj kochana, wybaczam ci, wszystko będzie dobrze, jest okej, jesteś w stanie jakby to albo naprawić, albo to wszystko się ułoży, albo kocham cię, tak? Akceptuję cię taką, jaką jesteś, to jest najważniejsze zaklęcie. Kocham cię, akceptuję cię taką, jaką jesteś. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Zasługujesz na to, żeby ktoś cię kochał. I tyle. Powtarzać to sobie codziennie, jeżeli musicie. Takie mówienie do siebie lub do kogoś innego w nieprzyjemny, zły sposób, to jest też symbol, znaczy taki sygnał dla nas, że coś jest nie tak, tak? Więc warto spojrzeć głębiej i zobaczyć, co się tak naprawdę w nas dzieje, skąd ten taki um, gniew, żal, to jest też forma agresji, tak? Zawsze mówić do siebie i do innych dobrze. Zawsze, słuchajcie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.